Cześć kochani, witam się z Wami cieplutko ponownie na moim kanale. Od razu Wam powiem, że zdradzę taką tajemnicę, nagrywam po raz drugi ten wstęp, ponieważ walnęłam babola i powiedziałam, że widzimy się w ulubieńcach lutego. Przyspieszyłam, tak mówiłam, że to jest niewiarygodne, że już luty, ale przecież to są ulubieńcy stycznia. Także Baśka ogarnij się, witam Was ciepło i zapraszam na ulubieńców stycznia, kiedy już sobie to ustaliliśmy i mogę Wam powiedzieć, że dzisiaj będzie troszkę inaczej, ponieważ połowa będą to ulubieńcy kosmetyczni, a połowa odcinka będą to ulubieńcy niekosmetyczni. Ostatnio mało takich u mnie było, gagatków, także myślę, że będzie coś ciekawego dla każdego, więc zapraszam do oglądania ulubieńców stycznia.
It's not a game, it's a rich thing.
Dobrze, standardowo oczywiście zaczniemy sobie od kosmetyków i tak jak sobie tutaj patrzę, co mam na dole, no to oczywiście standardowo będą głównie kosmetyki pielęgnacyjne, ponieważ z kolorówki aż tyle ostatnio nie testuję, ale jeden gagatek, naprawdę petak dziocha się pojawi, więc warto oglądać do końca. Jeżeli chodzi o y, takie produkty pielęgnacyjne, to rzecz, która bardzo mocno mnie ujęła w ubiegłym miesiącu, są to płatki pod oczy i są to płatki, które ja zakupiłam, a tak z głupia frant, wiecie, czasem coś zamawiamy przez internet i po prostu, żeby tam nie było mi szkoda płacić za przesyłkę, czy akurat coś było na promocji, to stwierdziłam, że dorzucę do koszyka. Koreańska firma, o, taka dziewczynka na, łódecz, na, na łódeczce, na łódce, wszystko te mamy zdrabniają, przepraszam Was najmocniej, dziewczynka na łódce i to jest Pilaten, Pilaten, tak się nazywają, Pilaten, kolagenowe płatki pod oczy. Myślałam, że to będą takie, wiecie, tanioszka, zwykłe płatki, nic nie robiące, a naprawdę one przyniosły ukojenie, nałożyłam je sobie z rana po nieprzespanej nocy, jak to bywa czasami z dziećmi, właściwie przy dzieciach, nie z dziećmi, bo stara kobieta jestem, ale przy dzieciach. Natomiast naprawdę one przyniosły ukojenie, czułam ujędrnienie. Nie pamiętam, wydaje mi się, że tego samego dnia chyba nakładałam makijaż i rzeczywiście on bardzo dobrze wyglądał, więc są to płatki, które na pewno jeszcze do nich wrócę, bo tak jak mówię, nawilżają, ujędrniają i tak troszeczkę ochładzają, rozpromieniają to spojrzenie, pozbywamy się trochę opuchlizny, także jak najbardziej na plus. Pilaten, tak, Pilaten, good job, na pewno nie są to moje ostatnie płatki od nich. Powiem Wam, że od jakiegoś czasu borykałam się z suchymi skórkami i tutaj przyszedł mi na ratunek taki oto sztyfcik. I jest to mój kolejny ulubieniec, którego chciałabym Wam dzisiaj pokazać. I jest to taki sztyft od Oriflame i on dokładniej nazywa się z tej serii The One Expert Care. I to jest taki naturalny olejek w sztyfcie. Jak on wygląda? Mówię Wam cały czas sztyft. On się kończy takim pędzelkiem.
O, wyostrzyło, widzicie? O, na tle fotela. Tutaj mamy taki pędzelek. I to polega tylko i wyłącznie na tym, że sobie przekręcamy z jednej strony, wtedy ten olejek się wylewa i po prostu smarujemy sobie tutaj dookoła paznokcia. Powiem Wam, że to jest coś wspaniałego. Oczywiście nie jest to, żebyście mnie źle nie zrozumiały, nie jest to efekt, który starczy Wam, nie wiem, na nie wiadomo jak długo. Nie, nie jest to efekt, który zastąpi Wam kremy do rąk, natomiast on zmiękcza skórki, odżywia tę, tą skórę wokół paznokci, odżywia też paznokcie, bo ja jak sobie nim przyjadę wokół skórek, to potem, wiecie, tak wmasowuję, widzę, że te paznokcie od razu są błyszczące i tak samo jest to produkt, który ratuje mi życie przed nagrywkami. Przed nagrywkami. Wybaczcie, coś mi się nos zapchał i tak dziwnie mówię. E, ratuje mi życie przed nagrywkami, ponieważ jeżeli coś Wam pokazuję, no to wiadomo, te dłonie gdzieś tam się pojawiają i od razu ta dłoń inaczej wygląda, kiedy rzeczywiście jest zadbana, kiedy widzimy, że te paznokcie się błyszczą, a to jest efekt tylko tego, wyłącznie tego olejku, tutaj nie ma żadnej bazy, żadnego lakieru. Kiedy te skórki nie są takie wysuszone, no nie wstyd mi wtedy Wam pokazać coś na zbliżeniach, tak? W aktualnym katalogu jest, także do połowy lutego spokojnie myślę, że możecie go kupić, moim zdaniem warto. Jeżeli chodzi o ulubieńców kosmetycznych, pielęgnacyjnych, to mam jeszcze jednego gagatka, którego tutaj będę chciała Wam pokazać. I zaczął się nowy rok, chciałoby się powiedzieć nowy rok, nowa ja, nowy rok, nowe kosmetyki, nowe firmy, ale czymże byłby mój kanał, gdybym się czasem nie powtórzyła w jakiejś firmie. Jak wiecie, ja lubię testować nowości, ale też stawiam na nowości marek, które już znam i które są polskimi markami, jak najbardziej chcę wspierać i to się w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak to brzmi, nie zmieni. Także teraz hucznie razem możemy powiedzieć, że kolejny ulubieniec będzie z firmy Miya. Tak, znowu, znowu miał, miał, znowu Miya. No wybaczcie, ale ja jeszcze mam trochę tych kosmetyków, chociaż to jest chyba ostatni z tych nowych od nich, które chciałam przetestować i znowu kurka flaczek mi się sprawdził ten produkt, więc no nie jestem w stanie Wam o nim nie opowiedzieć, a jest to produkt, którego używam już od grudnia, ale też po raz kolejny chciałam się upewnić, że się u mnie sprawdzi, z tego względu, że tego kosmetyku nie używamy na co dzień. No i tak Baśka zrobiłaś taką osłonę w tajemnicy, więc już zdradzam, o co chodzi. Mianowicie, mianowicie będzie to peeling. Ja peelingów używam przy dobrych wiatrach raz w tygodniu, przy tych gorszych chwilę zapomnienia lenistwa to raz na dwa tygodnie. Dlatego też od razu Wam go nie pokazywałam jeszcze z końcem zeszłego roku, bo po prostu nie byłam pewna. Używałam go chyba wtedy tylko ze dwa razy, więc chciałam przynajmniej z te cztery pięć potestować, zobaczyć, jak moja skóra będzie się zachowywała i mogę Wam powiedzieć, że spokojnie z pięć razy już z niego korzystałam. Jest to peeling chyba jedyny w ich ofercie, peeling enzymatyczny, czyli jak najbardziej taki, która moja skóra wrażliwa, naczynkowa, z którego może korzystać.
Jest to peeling My Beauty Peeling, naturalny peeling enzymatyczny. Jeżeli chodzi o składniki, tutaj mamy prawie sto procent składników naturalnych, tam dziewięćdziesiąt osiem koma coś, już nieważne. Polska marka kosmetyczna Miya, produkt jest oczywiście też niedrogi, jeżeli chodzi o e, tutaj pojemność, to on ma chyba pięćdziesiąt mililitrów, sześćdziesiąt mililitrów, o widzicie? sześćdziesiąt mililitrów, e, także nie mało, wygodne opakowanie po tubeczka, więc tylko taką ilość, jaką chcemy, wyciskamy sobie na dłoń i później pojemniczek, tą tubkę zamykamy. On ma takie bardzo, bardzo małe mikroziarenka, można powiedzieć. To są bodajże chyba um, kawałeczki orzecha, ale to mi nie przeszkadza, ponieważ ja kolistymi, delikatnymi ruchami tylko rozprowadzam go jak maseczkę i później trzymam te pięć minut, bo mniej więcej tyle zaleca producent. Czuć delikatne szczypanie, czuć te enzymy. Skóra jest bardzo mało, tak delikatnie, lekko podróżowiona, taka zaróżowiona, kiedy go ściągamy ze skóry, właściwie zmywamy. Natomiast później czuć to oczyszczenie. Ta skóra jest gładziutka, ta skóra jest taka, mm, powiedziałabym, rozpromieniona, rozświetlona, nie jest taka poszerzała, także jak najbardziej dla mnie na plus. Jeżeli chodzi o zmywanie, to mi najlepiej się go zmywa, ten peeling, tą gąbeczką konjac, taką mięciutką, zmoczoną tak porządnie wodą i wtedy sobie spokojnie zmywam, żeby tej twarzy już nie trzeć, żeby tymi mikrocząsteczkami, wiecie, mikrogranulkami też nie pocierać. Tutaj mamy enzym z, już nie chcę pomylić, papainy, tak, enzym papaina, drobinki ryżowe z orzecha włoskiego, widzicie, z orzecha włoskiego, olejki ze słodkich migdałów, pestek malin, moreli, ekstrakt z truskawki, maliny, jeżyny, witamina E, prowitamina B pięć. Ja bardzo lubię, kiedy w kosmetykach pojawia się prowitamina B pięć, bardzo lubię się też z olejem ze słodkich migdałów, sprawdza mi się w wielu kosmetykach i widzę, że w wielu kosmetykach od Miyi właśnie on jest dostępny, wliczony w składzie, więc pewnie dlatego te kosmetyki też dobrze służą mojej cerze. No, ja Wam serdecznie polecam, tak jak powiedziałam, z pięć razy korzystałam, a zużycie jest naprawdę niewielkie, także myślę, że spokojnie na jakieś kilka miesięcy on mi wystarczy. Bardzo, bardzo lubię, do tego bardzo ładnie pachnie. Ostatni gagatek z kolorówki, którego bardzo chciałabym Wam tutaj polecić i jest to produkt, który ja zakupiłam, zakupiłam już kilka miesięcy temu. Produkt, który pojawił się w filmikach, był też jakiś test makijażowy, już nie pamiętam jaki to był film, gdzie po raz pierwszy z niego korzystałam. A mianowicie będziemy mówić o rozświetlaczu i będzie to rozświetlacz płynny, rozświetlacz, który ja mam dzisiaj. Zarówno tutaj, o, myślę, że możecie zobaczyć błyszczenie, chociaż na niego jeszcze jest nałożony suchy rozświetlacz z innej firmy, ale to dzięki temu płynnemu zostało nadane, że tak powiem, ten suchy mógł się wybić. Rozświetlacz mam jeszcze go trochę tutaj, mam go trochę na nosie, więc jeżeli coś mi się świeci, to właśnie to cudeńko, trochę nad ustami, jak łuk Kupidyna. No, wydaje mi się, że tutaj widać petardę. A mianowicie jest to ponownie firma Oriflame i jest to ten takie cudeńko, po prostu płynne złoto. Ja bym, no nie mam inne, innego słowa, to jest płynne złoto. Jest to z serii znowu The One, Illuskin, tak się nazywa. Illuskin jest to rozświetlacz w płynie. No coś wspaniałego. Zobaczcie, że zresztą sobie tutaj w butelce, o, Na zbliżeniu, jakie to jest złoto, rzeczywiście on tak wygląda, takie szampańskie złoto, przepiękne, naprawdę bardzo, bardzo ładnie wygląda. Jedyne, co mnie w tym produkcie denerwuje i to muszę nadmienić, to troszeczkę jego zamysł, aplikacja, ponieważ jeżeli zobaczymy tą butelkę, no to jesteśmy pewne, że tu mamy pipetę. Natomiast kiedy odkręcimy, się okazuje, że żadnej pipety tutaj nie ma, tylko mamy tak jakby taką szpatułkę, nie wiem jak to nazwać, no ten produkt jest na czymś takim, po prostu na takim, takim, takim patyczku <laughs> zakończoną kuleczką i tyle. Więc mój sposób na to, może sobie trochę wyleję, żeby Wam pokazać, to sobie go aplikuję na grzbiet dłoni, rozciera, rozcieram palcem, później biorę gąbeczkę i gąbeczką sobie wklepuję. I jak go sobie rozetrzemy, o zobaczcie, no jest petarda. To jest taki, powiedziałabym, bardzo mocny efekt. Oczywiście można go sobie dozować, możemy go nałożyć troszeczkę, możemy nałożyć go więcej. No i wtedy mamy taflę. To jest tak zwana przez youtuberki beauty taka tafla. No zresztą widzicie, to nie ma żadnych takich drobin, tylko po prostu jest tafla jakby takiego lodu, nie wiem jak to nazwać, no wygląda przepięknie. Także ja się w tym rozświetlaczu zakochałam, staram się coraz częściej z niego korzystać, bo nieraz jest tak, że wiecie, już nałożę jakieś inne produkty i skojarzę sobie, przypudruję się przede wszystkim, przypudruję się i skojarzę sobie, o kurde, zapomniałam, tak, rozświetlacz płynny, a wiadomo, jeżeli to wpłynie, no to z płynnymi kosmetykami nakładamy, a kiedy już mamy suchy kosmetyk, właśnie przypudrujemy się, no to wtedy już dupa Jasia, wiadomo co, Stasia. E, także wtedy już z niego nie skorzystamy. No cudeńko, naprawdę, naprawdę serdecznie Wam polecam. Przechodzimy do ulubieńców niekosmetycznych. I teraz ja muszę sobie sięgnąć po mój telefon, żeby zobaczyć na ściągę, co tutaj takiego chciałam Wam polecić, jeżeli chodzi o niekosmetyki. Tak, przede wszystkim chciałabym Wam polecić rzecz do picia. Tak, pomówimy sobie o napojach, no oczywiście bezalkoholowych, bo ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że matka karmiąca, więc o alkoholu dzisiaj mowy nie będzie. Po pierwsze chciałam Wam polecić soki i są to soki, o których już mówiłam na kanale, mówiłam Wam w zeszłym roku, są to soki. Są to soki polskiego producenta Sadvit. Ja od nich dostałam w paczce P R-owej kilka takich produktów i pokazywałam Wam z tej całej serii Drink Me soki w zeszłym roku, pokazywałam Wam smoothie też, które od nich testowałam. Natomiast powiem Wam, że tam było tyle dobroci, że nie byłam w stanie wszystkiego naraz wypić, więc dopiero jakiś czas temu udało mi się przetestować następne pyszności i znowu jestem zakochana. Tym razem, że powiedziałabym soki mniej słodkie, bardziej takie charakterne, ale ja takie jak najbardziej lubię. I pierwszy sok, który mnie ujął, to jest Wiśnia od serca. Postaram Wam się pokazać zdjęcie na przebitce. Mieliśmy taką wielką butlę. Piliśmy właśnie, dzieciaki piły w Sylwestra, my też dorośli trochę próbowaliśmy. Naprawdę to była wiśnia, wiśnia, wiśnia w wiśni. No coś po prostu wspaniałego, taki smak dzieciństwa. A drugi sok to czarna porzeczka i nic więcej. I faktycznie, jak się napiłam tej czarnej porzeczki, to aż buźkę wykręcało, taki fajny, Powiedziałabym trochę kwaskowaty, cierpki smak, ale ja jak najbardziej ja taki lubię. Przypominał mi takiej domowej roboty trochę dżem w smaku, ale nie tak słodki. No bo wiadomo, do dżemów dodajemy cukier, a tutaj cukru w tych sokach nie mamy. Dla mnie jak najbardziej na plus, dzięki temu moje dzieci też mogą je pić. Także serdecznie Wam polecam. Kod zniżkowy na mnie cały czas jest aktywny, także tutaj Wam oczywiście zostawiam ten kodzik. Kiedy go wpiszecie w zamówienie, no to macie pięć procent rabatu, także ja ze swojej strony Wam ponownie polecam i zachęcam do zakupu. Coś może niezdrowego, ale coś, czym ja się opijałam właśnie w Sylwestra, jakoś tak miałam smaka na to, mianowicie mojito. Tak mi się zachciało mojito i mówię, dobrze, no to coś wymyślimy, zrobimy. Poczęstowałam też moją sąsiadkę, wyszło rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o przepis na mojito, korzystałam z internetu i tutaj robiłam tak, że wlewałam do, oczywiście powinien być shaker, ale ja shakera nie mam, więc y, jakoś tam y, wzięłam, można powiedzieć, poratowałam się, brakowało mi słowa, poratowałam się termosem i w termosie miętka oczywiście, dużo, dużo liści mięty, sok z limonki i w ogóle taka limonka też, wiecie, w, pokrojona i też wsadzona, kostki lodu, Sprite rozrobiony z wodą. To wszystko mieszałam, mieszałam i wyszło bardzo fajne mojito. Potem tylko przylewałyśmy do szklanek i razem z sąsiadką się raczyłyśmy. Także na serio mogę Wam polecić. Nie jest to zbyt zdrowy drink i za często nie polecam z tego względu, że no w Sprite wiadomo mamy cukier, jest to słodki napój gazowany, ale raz na jakiś czas uważam, że można, także od siebie serdecznie polecam. Skoro jesteśmy przy spożywce, no bo rozmawialiśmy o piciu, to też moją taką ulubioną przekąską, którą się raczyłam w styczniu, to były orzechy nerkowca, także też chciałabym Wam polecić. Może nie tania zbytnio przekąska, ale powiem Wam, że mi wystarczyła garstka naraz, na spokojnie, żeby tam sobie pojeść i już byłam zadowolona. Ja te orzechy nerkowca, właściwie mój mąż kupuje mi zazwyczaj w Lidlu. A to jest ta firma Alesto, tak mi się wydaje, także serdecznie Wam polecam, nic nie trzeba obierać, wszystko macie gotowe, a w smaku są przepyszne, takie słodziutkie, także ja jak najbardziej takie orzechy lubię. I na sam koniec został nam już ostatni ulubieniec. Widzę, że jakoś chyba tak trochę zmiotłam tych ulubieńców niekosmetycznych i bardzo szybko Wam o nich opowiadam, ale tak naprawdę no co ja się będę rozwodziła na temat picia i jedzenia. Nie bardzo jest sens, więc może troszeczkę dłużej Wam opowiem o ostatnim ulubieńcu, a będzie to film. Tak, coś nowego, jeśli chodzi o... Znaczy, film nie jest nowością, coś nowego u mnie, ponieważ przeprosiłam się z Netflixem i teraz w porze drzemek mojego syna, kiedy, nie wiem, wieszam pranie, gotuję, sprzątam, staram się puszczać sobie coś na Netflixie. Zazwyczaj nie są to nowe filmy, chociaż takie też oglądałam jakieś świąteczne z końcem roku. Ale tu nie mam Wam czego polecić, bo to były jakieś nowe filmy, ale takie gniotki, bym powiedziała, bardziej zapchaj dziury niż coś takiego ambitnego, ciekawego, śmiesznego. Natomiast chciałam Wam polecić film, który bardzo dobrze znam. Obejrzałam go sobie sama, ponieważ mój mąż ma coś takiego, że on nie lubi oglądać odgrzewanych kotletów. Obejrzy raz film, podobał mu się i mu wystarczy. Ja, jeżeli film mi się bardzo podobał, to lubię do niego wracać. I na Netflixie zauważyłam, że jest dostępny film, bardzo fajna moim zdaniem komedia, Rodzinne Rewolucje. Musiałam sobie przypomnieć tytuł, Rodzinne Rewolucje. Jest to komedia z Drew Barrymore. Serdecznie Wam polecam. Drew Barrymore gra tam rozwiedzioną kobietę z dwój, ma dwójkę synów, dwóch synów, których samotnie wychowuje, ale gdzieś tam jej ex-mąż w tle się pojawia. Oczywiście została zdradzona, więc ubolewa, jest troszeczkę zgorzkniała. No i idzie na swoją chyba pierwszą randkę, żeby właśnie kogoś poznać. Randka kompletnie się nie udaje, jeżeli chodzi o aktora, który, który gra też tam główną rolę. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale on bardzo często w komediach występuje. Randka po prostu wyszła fatalnie, facet wydawał się taki gburowaty, że na niczym mu nie zależy. No i potem los tak chciał, że na nowo się spotykają. Okazuje się, że on jest samotnym ojcem, wychowuje z kolei trzy córeczki. Później los tak chciał, że znowu przez, przez jedną zamianę znowu się spotykają, spędzają więcej czasu razem, razem ze swoimi rodzinami. Splot zabawnych wydarzeń, bardzo śmieszna komedia, moim zdaniem na poziomie, nie ma aż tyle takiego głupiego dowcipu, ehm, tylko naprawdę jest się przy czym ubawić. Fajnie są pokazane postacie, ich przemiany, to, że nie szata zdobi człowieka, to, że czasami pierwsze wrażenie jest jednak mylne e, i nie warto kogoś w ten sposób oceniać. No ja Wam serdecznie polecam, można się uśmiać, popłakać w ogóle ze śmiechu, także moim zdaniem naprawdę fajna komedia. Jeżeli chodzi o styczeń, tak, a nie luty, opanuj się Baśka. Jeżeli chodzi o styczeń, to byli moi wszyscy ulubieńcy. Koniecznie dajcie znać, co Wam sprawdziło się w tym miesiącu, czy to kosmetycznie, czy nie kosmetycznie. Dajcie znać, co Wy oglądacie może na Netflixie. Chętnie y, skorzystam z Waszych poleceń. Myślę, że może nie serialowych, ponieważ jak zacznę oglądać jakiś serial, to się boję, że się wkręcę i będę musiała, wiecie, włączyć telewizor i go oglądać. A ja bardziej bym chciała od czasu do czasu, wiecie, włączę sobie, coś obejrzę. Te filmy też zazwyczaj oglądam na trzy podejścia, a nie tak, że jednego dnia cały film obejrzę. Także dawajcie znać, jakie filmy oglądacie, jakieś, nie wiem, fajne właśnie komedie, czy romantyczne, czy rodzinne, czy po prostu coś na odmurzenie, ale takiego, wiecie, na poziomie. To chętnie skorzystam z Waszych porad. Jeżeli dzisiejszy filmik Wam się podobał, to standardowo kciuk w górze będzie mile widziany. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, wiem, że się powtarzam, ale to dla mnie jest bardzo, bardzo miłe. Jeżeli wiem, że przynależysz do mojej rodziny, nie tylko wszedłeś na chwilę i wyszedłeś, tylko jednak się rozgościsz, to będzie mi miło, jeżeli zasubskrybujesz kanał. Czerwony masz tam taki do kliknięcia przycisk subskrypcja, koło niego od razu jest dzwoneczek, żeby mieć pewność, że wtedy dostaniesz powiadomienia na telefon o moich filmach. Ja się z Wami już serdecznie żegnam, życzę Wam miłego lutego. Mam nadzieję, że to będzie bardzo fajny miesiąc, pomimo że krótszy. Niech zima trwa jak najdłużej, niech będzie pełno śniegu, bo bardzo ładnie to wygląda. Ściskam Was mocno. Buźka. Pa, pa!